Filip. Uśmiechasz się do kamery? A to jest mama. Baba? Ba. A powiedz mama. Mama. Filipek, powiedz mama. Powiedz mama, nie baba. Guciu. Mama, a nie baba. Zobacz, co mama ma. Co to jest, telefon? Powiedz mama, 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 mama. Mama. Jeszcze raz. Ojej. Co tu mama pokazuje? Co mama pokazuje? Powiedz mama. Mama. Powiesz mama? Czy nie? To mały Gucio. Długi jestem, długi jestem, taki duży chłopczyk, tak? Titu, Titu, zobacz. Co tutaj mamy? A pokaż, czy są ząbki. Pokaż ząbulki. Nie ma zębów, nie ma. Oj, nie ma. Wyłączamy.